Bądź mną, Drychli, level szesnasty, chemia online. Ogólnie myślałeś, że jak pójdziesz na biolchem, to będzie zajebiście. Nauczysz się robić narkotyki albo porządny bimberek, <laughs> X D. Ale kurwa tak nie jest. Ta ruda kurwa pierdoli coś o jakichś metanach, pentanach, chuj wie czym. Kurwa, myślisz, kiedy ona to skończy? Ale rozmyślasz tak sobie i nagle cyk kurwa. Wleciał pomysł jak stary najebany do domu, by ci wpierdolić. Wyjebiemy wszystkich nauczycieli z Teamsa. Gadam to ziomkom. Łyknęli to jak gwiazda porno to białe gówno w filmach starego. Ale jest jeden kurwa problem. Ni chuja nie znasz się na hakowaniu. Właśnie prawie cały misterny plan poszedł w pizdu. Ale jeden ziomek mówi, a na chuj my mamy to robić, skołujmy kogoś innego. Przypomina ci się, że znasz ziomków z technikum informatycznego, a jest tam jeden taki debil z Rosji. No to mu proponujemy zhakowanie Teamsa za żubra i setę wody. Jak usłyszał o nagrodzie, to mało co nie wyjebał z laćków. Hakuje tam i wypierdala nauczycieli. No i wszystko zajebiście. Ale jesteś kurwa geniuszem. Dajesz mu je jeszcze jednego żubra za Photoshop nauczycielki. Myślisz sobie, jesteś kurwa bogiem. Wszystko skończone. Czas wysłać te zdjęcia do sieci. Myślisz, co mogło pójść nie tak? A to ten debil z informatyka wszystko wyda- wygadał, bo żuber kurwa zły. Wyjebali mnie ze szkoły. Nie ufajcie ruskim.